Czy Wam na przykład przeszkadzają jednak te właśnie komentarze i tak dalej dotyczące życia prywatnego? I tutaj jakby ta przerwa świąteczna przerwą świąteczną, ale też znowu były jakieś, no tak naprawdę mam wrażenie, że Wy i Ty też, Aga, nie możecie do końca mieć prywatności. Czy to jest męczące?
Bywa. Natomiast wiesz co, no ja jestem w tym od 25 czy 26 lat. Zupełnie na różnych etapach życia, jak to wyglądało trochę inaczej, no bo kiedyś to były gazety, prawda, potem dopiero internet. Nie da się do tego tak przywyknąć w 100%, natomiast no jednak jakby żyjąc i pracując przede wszystkim w tym świecie, no biorę to na klatę, no bo trochę nie mam wyjścia. Jednocześnie mam ogromne marzenie, żebyśmy się wszyscy skupiali na tym wszystkim, co robimy zawodowo i żebyśmy jakby, kiedy rozmawiamy teraz, kiedy mówimy o programie, skupiali się na tym, co się właśnie wydarzyło, czy to było fajne, czy nie fajne i tak dalej, na tym, co tworzymy, jak pracujemy. No bo to jest nasza praca, nie? To jest to, co chcemy prezentować.
A było na przykład dla Ciebie zaskoczeniem tym, że znowu jakieś zdjęcia się pojawiły z aktorem, za dobre i na złe i tak dalej, czy już nie zwracasz na to uwagi?
Ja się zajmuję teraz Tańcem z Gwiazdami, nie odbierajmy temu programowi teraz uwagi.
No to nie odbieramy. Ja Wam bardzo dziękuję. Życzę jak najlepiej odpoczynku, chociaż kilku tych godzin, no żebyście się wyspali i jutro o tej 9:00 pojawili się z nową energią na sali.
Jest, dzięki!